W pierwszej części naszych rekolekcji mówiliśmy trochę o tym, czym jest adoracja. Mówiliśmy o tym, że człowiek, który adoruje, nie tylko czy nie tyle próbuje patrzeć w kierunku Boga, nie tyle podejmuje aktywność i wysiłek, żeby dostrzec w konsekrowanej hostii Pana i Zbawiciela, Stwórcę nieba i ziemi, ale dużo bardziej adoracja jest pozwoleniem Bogu, by patrzył na mnie i wystawianiem się na ten wzrok. Papież Franciszek mówił często, że całą swoją siłę i całą swoją wiarę bierze z tego, że codziennie przez godzinę pozwala Bogu patrzeć na siebie w adoracji i nazywał to opalaniem. Rzeczywiście jest to coś bardzo, bardzo znamiennego, że monstrancja często ma kształt takiego płonącego słońca, ma promienie i ma nam uzmysłowić, że ten, kto się wystawia na to światło, na to promieniowanie, ten, kto się wystawia swoją twarz, swoje życie, swoją historię i swoją przyszłość na Pana Boga, ten niejako opala się w tej obecności. I niektórzy komentatorzy twierdzą, że najwybitniejszym czy najintensywniejszym przykładem takiej opalonej słońcem Najświętszego Sakramentu osoby jest Matka Boża z Jasnej Góry, której ciemne oblicze, oblicze opalone właśnie, często mówi się czarna Madonna, miałoby świadczyć, że ona przez całą wieczność wpatruje się w swojego Syna i wpatruje się z miłością, a On wpatruje się w nią. I dlatego w tej drugiej części naszych rekolekcji chciałbym, żebyśmy przypomnieli sobie o kilku pięknych przykładach, gdy Jezus spoglądał, patrzył swoim dobrym, ciepłym, czystym wzrokiem w kierunku kobiet. Takich przykładów w Ewangelii, w Piśmie Świętym jest kilka i będziemy o nich mówili być może nie po kolei, ale po to, by zrozumieć, czym jest to spojrzenie adoracyjne, spojrzenie Jezusa. Na początku chyba był taki moment dramatyczny, jeszcze w raju, kiedy Bóg uwielbiał przebywać z człowiekiem. Przebywał z Adamem i z Ewą w ogromnej bliskości. Spędzali ze sobą czas, mieli ze sobą wieczność. Bóg nieustannie obdarzał Adama i Ewę swoją miłością, wylewał na nich swoje łaski, swoją obecność. Tym przecież był tak naprawdę raj. Doświadczeniem gigantycznej bliskości, zażyłości, intensywnej relacji z Bogiem. Kiedy jednak przyszedł grzech pierworodny, kiedy przyszedł zły duch, pierwszym efektem grzechu pierwszych rodziców było to, że wystraszyli się boskiego spojrzenia, wystraszyli się głosu, wystraszyli się wzroku Boga. I pamiętamy, że kiedy jak zwykle o wieczornej porze Bóg przyszedł do raju, żeby udać się na piękny spacer ze swoimi dziećmi, Adamem i Ewą, oni byli ukryci, zasłonięci. Postanowili, że nie mogą mu się pokazać. Odkryli swoją nagość, doświadczyli, że ten wzrok, który miałby ich spotkać, zawstydziłby ich głęboko. I to przerażenie tym, że Bóg patrzy, było pierwszym bezpośrednim skutkiem grzechu. A Bóg przerażony i osamotniony biegł przez raj i wołał: Adamie, gdzie jesteś? Ewo, gdzie jesteś? Dlaczego mnie opuściliście? To wołanie, dlaczego mnie opuściłeś, ma swoje dalekie echo w wołaniu Jezusa na krzyżu, gdy On osamotniony, obnażony, z całym swoim wstydem, z każdą raną ujawniającą Jego słabość, zawisnął na krzyżu, wystawiony na spojrzenia ludzi, na spojrzenia całego miasta. To, co udało się ukryć Adamowi i Ewie, nie udało się ukryć Jezusowi.
Zawisnął wysoko, by każdy mógł spojrzeć na Niego, na Jego biedę, na Jego małość, zobaczyć, że jest podobny do robaka, jak powie Izajasz, i by każdy mógł doświadczyć takiego przerażającego spojrzenia, spojrzenia, które boli, spojrzenia, które jeszcze bardziej obnaża. Jezus na krzyżu woła właśnie: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Bo Jego to łagodne spojrzenie Boga Ojca tam nie dotknęło. Była to sprawiedliwa zemsta Boga, który postanowił, że skoro myśmy Go w raju opuścili, skoro się przed Nim ukryliśmy, skoro postanowiliśmy, że nie możemy Mu pokazać prawdy o sobie, nawet jeżeli ta prawda jest bardzo niska, mała, brudna, to On nie odwdzięczy się tym samym na nas. To my powinniśmy zawisnąć na krzyżu, wystawieni na spojrzenie świata, obnażeni w całej swojej małości. Ale nie zrobił nam tego Bóg. Jest sprawiedliwy w tym, że się zemścił, ale miłosierny w tym, że ta zemsta nie dokonała się na mnie i na tobie, lecz na niewinnym baranku, którym jest Boży Syn. To doświadczenie raju zniszczonego przez grzech, raju, w którym człowiek wystawiał się pełen piękna i dobroci na spojrzenie Boga i raju, który utraciliśmy, potem jakimś echem odbija się w dniu modlitwy w Gaju Oliwnym, gdy Jezus osamotniony, doświadczający trwogi, przeżywający w swoich myślach nadchodzącą śmierć, ale przede wszystkim doświadczający gigantycznej samotności, prosi swoich przyjaciół: zostańcie ze mną chociaż na godzinę. Bądźcie ze mną. Nie mogę teraz być sam. Oni jednak znużeni, zmęczeni dniem, a może także przerażeni tym, co ma nadejść, nie unosząc napięcia tej chwili, po prostu pozasypiali. Nawet godziny nie mogli z nim czuwać. Jak się żalił.
Widzimy więc, że adoracja, po prostu bycie z Jezusem Chrystusem, doświadczanie, że jestem tu z Nim, a nie dla Niego, nie dla siebie, ani nie dla osiągnięcia jakiejś korzyści, jakiegoś zysku, lecz po prostu po to, by być z Nim, może naprawić to, co w nas najbardziej pierworodnie złe. Może naprawić to, co najbardziej pierworodnie złamane, pokruszone, wyszczerbione. Myślę, że dokładnie to spotkało pewną cudzołożną kobietę, która wcale nie chciała iść na spotkanie z Jezusem, która wcale tego spotkania nie szukała, która nie miała ochoty zmierzyć się z nauczycielem z Nazaretu. Tak bardzo gorliwie, wytrwale, opętańczo szukała miłości, że znalazła się w łóżku obcego mężczyzny. I dostrzegł to ktoś, kogo wzrok był niemiłosierny. Dostrzegł to ktoś, kto ją osądził i kto postanowił ją za jej winy ukarać. Więc zgraja jakichś złośliwych ludzi wpadła do mieszkania, w którym ona była. Wyszarpano ją niemalże nagą za włosy, przeciągnięto przez całe miasto i zmuszono do tego, by wstąpiła na wzgórze świątynne i by tam stanęła przed obliczem Jezusa. Bardzo się opierała, wrzeszczała, że wcale tego nie chce, żeby ją puścili, żeby jej dali spokój. Tymczasem, gdy stanęła naprzeciwko Niego, dostrzegła w tym wzroku, który miał dla niej, swoje zupełnie nowe życie. I dostrzegła, że całe dotychczasowe poszukiwanie miłości było chybione, że nie szukała miłości tam, gdzie miłość jest naprawdę. I że musiała przeżyć ten moment straszliwego upokorzenia, moment tak po ludzku najbardziej dramatyczny i bolesny, by stanąć przed obliczem tego, który powiedział: ja cię nie potępiam. A ona nie tylko uwierzyła tym słowom, ale także spojrzała mu głęboko w oczy i zobaczyła, że tak rzeczywiście jest, że nie miał dla niej ani okruszyny potępienia, ani kropli gorzkości.
Że przyjął ją z całą jej biedą, dokładnie taką, jaką była. I obdarował ją taką miłością, wylał na nią taką miłość, że odtąd z powodu tej miłości postanowiła nie grzeszyć. Jeżeli w twoim życiu powtarza się grzech, jeżeli w twoim życiu powtarza się historia poszukiwania miłości tam, gdzie jej naprawdę nie ma, jeżeli w twoim życiu pojawia się takie nieustanne pragnienie, by ktoś spojrzał na ciebie z miłością, to wiedz dobrze, że ta cudzołożna kobieta doświadczyła głębokiej przemiany serca, nawet trochę wbrew sobie. Nie było w niej decyzji o spotkaniu Jezusa, nie było w niej pragnienia spotkania Jezusa. Gdy się to jednak wydarzyło, odkryła, że podświadomie, gdzieś w głębi serca, zawsze tylko o tym marzyła. Kiedy Jezus zawisnął na krzyżu, po to byśmy patrzyli na Niego i byśmy patrząc na Niego odzyskiwali zdrowie, tak jak Izraelici, którzy na pustyni ukąszeni przez jadowite węże, patrzyli na ukrzyżowanego miedzianego węża i odzyskiwali swoje życie. Kiedy my, stojąc na Golgocie, patrzymy na Jezusa, odkrywamy, że wypowiada dramatyczne słowo pragnę. Czego On pragnie? Co jest w głębi Jego świętych, boskich pragnień? Czy to słowo pragnę odnosi się tylko i wyłącznie do odrobiny chleba, której od dawna mu nie podano, albo kropli wody, której nie miał w spieczonych ustach od wielu, wielu godzin? Nie. Dużo bardziej to słowo pragnę odnosi się do tego, co moje i twoje. Odnosi się do naszego życia, do naszych spraw, do naszych dusz. Odnosi się do tego, co jako jedyne może nasycić naszego Boga.
Pewnego dnia, a był to dzień bardzo gorący, szedł przez Galileę i dokładnie w południe, gdy słońce było najwyżej i najintensywniej paliło, usiadł przy studni. Miał nadzieję zaczerpnąć sobie odrobinę wody, bo był bardzo spragniony. Okazało się jednak, że lustro wody jest zbyt nisko, że jest zbyt odległe, a on nie miał ze sobą czerpaka. Więc poczekał chwilę, aż przyszła pewna kobieta. Kobieta, która zrobiła wszystko, by nikt jej nie oglądał. Ta pora dnia nie była dobra na zaczerpnięcie wody. Kobiety izraelskie chodziły do studni o świcie lub o zmroku. Wtedy można było spotkać przy studni całe miasto, wielu ludzi, można było plotkować, śpiewać wspólnie albo po prostu spędzać ze sobą czas. A ta jedna wiedziała z pewnością, że nikogo nie chce spotkać, przez nikogo nie chce być zobaczona. Może się czegoś bardzo wstydziła, może się czegoś bardzo lękała, może miała zupełnie dość tych ludzi, którzy ciągle czegoś od niej oczekiwali, ciągle czegoś od niej żądali, a na pewno ciągle ją osądzali, bo przecież wiemy, że miała 7 mężów. Poszła więc do studni w południe. Liczyła na to, że nikt jej nie dostrzeże, nikt na nią nie spojrzy. Była pewnie bardzo zdziwiona, gdy obcy mężczyzna powiedział do niej: daj mi pić. A może ją to także wzruszyło. Może wzruszyła ją myśl, że dostała właśnie szansę, by uczynić prosty gest miłosierdzia, niewymagający, codzienny, krótki, łatwy gest miłosierdzia. Gdy podała mu odrobinę wody, on obiecał jej: dam ci wody żywej, takiej wody, po której już się nigdy nie pragnie. To jest doświadczenie adoracji. Kiedy marzysz o tym, żeby wszyscy dali ci spokój. Kiedy uważasz, że w twoim życiu nadeszły dni pełne spiekoty.
Kiedy wydaje ci się, że już nic się nie da uratować, że historia twojego życia jest zbyt poraniona, by dało się ją naprawić, wtedy nadchodzi moment studni i spotkania z tym, którego wzrok naprawdę leczy. Trzecią kobietą, która doświadczyła tego pięknego i czułego spojrzenia, była z pewnością Maryja. Gdy stała pod krzyżem, Jezus spojrzał na nią z całym zrozumieniem dla jej bólu i z całą troską o jej przyszłość i z całą miłością Syna. I wtedy wypowiedział te święte słowa: oto matka twoja, oto syn twój. Dał ją Kościołowi jako matkę, czyli tę, która będzie nas uczyć gestów świętych. To ona rozkwitła pod spojrzeniem swojego Syna. Dostała nowe życie, gdy spojrzał na nią z taką miłością. I to ona uczy nas teraz adoracji, opalania się w tym dobrym, czułym, miłosiernym świetle, którym jest Jezus Chrystus Zbawiciel.